Cześć, ja nazywam się Natalia Aurora Ignacek i jestem wolontariuszką Fundacji UNIKUM. A dzisiaj w studiu Podsłuch jest ze mną Sonia, Sonia Heinen, czyli założycielka tej fundacji. Razem w fundacji już jesteśmy blisko pięć lat i z tej okazji postanowiłyśmy zrobić coś ekstra, czyli opowiedzieć Wam, jak to wszystko się zaczęło i zaprosić do takiej, do takiego wspólnego słuchania różnych inspirujących, trudnych, niełatwych, ale umacniających historii. To wszystko się zaczęło od dwóch osób, od ciebie, Soniu, i od twojej siostry Darii i właściwie od takiej trzeciej, chyba najważniejszej osoby, czyli waszej mamy. To właśnie ona zainspirowała was, stała się tym ziarenkiem, z którego wykiełkowała cała fundacja i chciałabym co nieco przybliżyć tej historii, bo cała misja fundacji, czyli niesienie uśmiechu, też jest związane z tym, co razem z mamą przeszłyście.
Tak. Um, moja mama zachorowała na raka. Um, mega niespodziewanie dla nas. Jak gdyby nic nie mówiła, nie czuła się źle, a tu naraz ni stąd, ni zowąd mówi, że ma raka, ale nie mamy się martwić generalnie.
Mm.
To nic takiego.
Typowa mama.
E, tak, tylko że no, jak gdyby rokowania były od razu fatalne. Mm, lekarze jej powiedzieli, że w sumie to już nic nie mogą zrobić, mm, więc e, mogą ją leczyć tylko i wyłącznie paliatywnie.
Mm.
Bam.
To jest jak kubeł zimnej wody.
To jest, e, jak gdyby ja nie mieszkałam w Polsce wtedy i nie byłam przy tym, jak to się wszystko zaczęło dziać.
Mhm.
Byłam na odległość i to było, to było straszne, naprawdę. To było straszne, no bo kurczę, no moja mama miała pięćdziesiąt lat, więc jak gdyby dopiero świętowaliśmy jej urodziny, a tutaj takie coś i w ogóle jak się z tym obchodzić, co z tym zrobić i przecież nie, jak gdyby jest tyle ważnych rzeczy, które jeszcze musimy przeżyć razem i to nie może się dziać.
Mhm. Mhm.
Mm, więc szukaliśmy rozwiązań. Szukaliśmy różnych innych alternatyw i mówimy, no musimy ją leczyć, musimy coś zrobić. No i rzeczywiście dzięki temu, że mamy tak naprawdę w rodzinie lekarkę, która nam podpowiedziała gdzie, co i jak i też oczywiście napisała do swoich kolegów i koleżanek, lekarzy, znaleźliśmy kogoś. Znaleźliśmy klinikę w Tübingen, która podjęła się operacji. Mama miała <clears throat> usuniętą pierś. Wróciła do Polski i mogła być leczona.
Mhm.
<laughs> Więc jak gdyby byli gotowi wtedy ją przejąć na leczenie.
Mm. Dopiero. Mhm. Tak. Mhm.
I no i taką dzięki tej, tak mi się wydaje, dzięki tej operacji, dzięki tym krokom, które podjęliśmy wtedy, mieliśmy jeszcze wspaniałych pięć lat z mamą.
Mhm.
Um, I wtedy tak naprawdę zaczęła się nasza, już tak zakiełkowało Że mówimy, okej, wszystko przeszło, były, były rokowania dobre i, i było okej, i trzeba coś zrobić.
Mhm.
No i zaczęliśmy robić paczki świąteczne dla onkologicznie chorych dzieci.
W takim jakby wewnętrznym geście podziękowania, e, że tutaj się to udało i ch- chciałyście się jakby po- podzielić tą swoją radością z tymi, którzy jeszcze przechodzą tą drogę.
Tak, no. Mhm. Mhm. Tak, poczułyśmy taką potrzebę, żeby po prostu, nie wiem, oddać to, to dobre uczucie, tak, żeby, żeby coś zrobić fajnego i żeby to było takie pozytywne.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
No i to się zaczęło tak, że zaczęliśmy to robić, no i okej, jeden znajomy, dobra, to ja się dołączę, to ja się dołączę, no i naraz było coraz to więcej tych ludzi. No i to było pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty rok. No i tak to <laughs> robiliśmy i mówimy, okej, nie, tak nie może być, musimy to jakoś poukładać i już wtedy się zrodził pomysł um, założenia fundacji, ale nie było na to przestrzeni.
Mhm. Mhm.
Bo jak gdyby prywatnie da- działo się bardzo dużo rzeczy, a my tak mieliśmy z mamą, że co rok tak naprawdę y, były jakieś przerzuty, coś się zaczęło dziać niepokojącego, no więc jakoś nie było na to przestrzeni.
Mhm. Mhm.
I w dwa tysiące osiemnastym roku y, mama zmarła.
Mhm.
Hmm. I potem no było ciężko.
Mhm.
Ja byłam w ciąży z moim drugim dzieckiem, więc jak gdyby to nie był ten moment. Zresztą nigdy chyba nie jest dobry moment, ale, um, ale jak już się okiełznaliśmy z tego wszystkiego i tak oczepaliśmy i było, był ten moment, że powiedzieliśmy, dobra, no takie jest życie, um, to stwierdziliśmy, że dobra, trzeba uczcić naszą mamę i tą, tą jej pozytywność, to dobre, które nas, to dobro, którego nas nauczyła tak naprawdę i, um, i ona była takim unikatem, takim naprawdę wyjątkowym człowiekiem.
Mm. Mhm. Mhm.
Um, I dlatego stwierdziliśmy, dobra, to jest ten czas, musi powstać UNIKUM i musimy to zrobić.
Mama Unikat, Fundacja UNIKUM. A pamiętam, jak zaprosiłyście mnie z Darią na takie pierwsze, jeszcze nieoficjalne spotkanie, żeby opowiedzieć, że coś takiego was się rodzi i że chcecie mnie zaprosić też do budowania tej wspaniałej inicjatywy. Ja się bardzo ucieszyłam. Między innymi dlatego, że mieszkając w Gliwicach, widząc, przejeżdżając bardzo często obok onkologii i też słysząc różne historie, zawsze miałam na uwadze to, że tych ludzi przybywa i oni są traktowani jak numerki. Też często o tym rozmawiałyśmy. W, w historii mamy się to też powtarzało. A tutaj każda osoba, którą bierzemy na chwilę do nas, do naszego grona, jest tym unikatem właśnie. Chcemy pokazać, że to nie są numerki kolejne, ci pacjenci, te osoby chorujące, tylko że to są unikatowe historie, unikatowe uczucia, o które ktoś musi zadbać dosłownie.
Mhm. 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 Tak.
To jest właśnie między innymi misja UNIKUM. Zaraz porozmawiamy, na jakich zasadach właśnie działa to wspieranie tej unikatowości tych naszych gości, naszej, naszej fundacji.
Mhm.
I no właśnie, Ta misja to jest niesienie uśmiechu.
Mhm.
To, to jest to coś, co wyróżnia, bo fundacji zajmujących się chorymi onkologicznie jest bardzo wiele. Natomiast to, co czyni też UNIKUM unikatowym, to jest to, że ta fundacja ma nieco inne cele niż wiele, większość nawet powiedziałabym fundacji, o tym opowiemy.
Mhm.
I też to, że w przeciwieństwie do większości fundacji ona działa w małych miejscowościach, na wsiach, tam gdzie tego brakuje.
Mhm. Tak, to znaczy mm, nigdy nie było naszym zamiarem jakoś tam zarabiać pieniądze na naszej fundacji i dlatego wszystko jest charytatywne, tak?
Mhm.
To znaczy nikt u nas nie dostaje wypłaty z tytułu tego, co robi. Mm, I ja myślę, że to już jest taki pierwszy krok, bo robimy to z takiej czystej potrzeby. Chcemy. Nie musimy, ale chcemy.
Mhm.
I y, dlatego też inaczej możemy się skupić na tym. Nie szukamy ciągle, nie wiem, jakichś podopiecznych, ym, czy tam sponsorów.
Mhm. Sponsorów.
Nie jesteśmy tym zajęci.
Mhm.
My się możemy zająć i skupić na tym, co dla nas w danym momencie wydaje się ważne, a te projekty, które robimy tak naprawdę, one wynikają z tych rozmów, które prowadzimy i z potrzeb, które wydaje nam się, że są.
Mhm.
No i jest kilka takich, powiedziałabym już teraz, no, sztandarowych naszych akcji, które y, pojawiają się i, i feedback jest taki, że to jest ważne i że to jest potrzebne i na przykład tutaj sesja dla onkopacjentek, gdzie co roku robimy jedną małą sesję, tak, czyli mamy gdzieś tam między osiem a piętnaście uczestniczek.
Mhm.
I wtedy właśnie skupiamy się na tych kobietach w pełni. To jest jeden dzień, który jest im poświęcony, gdzie mamy fantastyczne zawsze fryzjerki, makijażystki i fotografki.
Które też przyjeżdżają e, charytatywnie.
Charytatywnie, tak, tak, tak. To są wszystko wolontari- wolontariusze, więc to też, myślę, dodaje temu wszystkiemu jednak takiej magii trochę.
Mhm. To jest coś bardzo, znowu powtórzę się, ale to słowo niech wybrzmiewa w tej rozmowie, bardzo unikatowe działanie, że my niekoniecznie dostarczamy coś, co bardzo się kojarzy z chorobą, a wręcz odciągamy od tego myślenia o chorobie. I właśnie paradoksalnie to też chyba jest dobre lekarstwo.
<clears throat> Tak sobie myślę, że oderwanie pacjentek z tej codzienności właśnie leczenia i tą konfrontacją z tego, że naprawdę jesteśmy chore, tak, i ciągle to powtarzają i na tej onkologii wiem, że jak te pacjentki tam są, to one tam spędzia, spędzają całe dnie, tak, to nie jest godzina, idę na wizytę i dziękuję, do widzenia, tylko że tam po prostu się czeka wiecznie zawsze, więc się tam jest bardzo długo i jest się bardzo długo otoczony różnymi emocjami i też różnym nastawieniem, różnymi rokowaniami.
Mhm. Mhm.
Zdarza się, że po drodze ktoś właśnie nie da rady, tak?
Więc to, to jakoś trzeba wszystko sobie z tym radzić i do tego jeszcze trzeba normalnie funkcjonować, tak? Trzeba pracować, trzeba, nie wiem, zadbać o dzieci czy cokolwiek innego. I one po prostu zasługują na taką chwilę oderwania się od rzeczywistości, odklejenia się i powiedzenia, okej, teraz w tym momencie jestem ja, ale nie ja chora, tylko jestem ja.
Mhm. Mhm. Em, oprócz sesji dla, e, onkopacjentek, oprócz tych paczek, od których wszystko się zaczęło, świąteczne paczki dla dzieci, e, chorujących przewlekle i onkologicznie, jakie jeszcze akcje, e, są w ciągu roku organizowane?
<laughs> One są zawsze bardzo różnorodne i tak trochę ciężko wymienić, jak gdyby, co się dzieje, bo to, tak jak mówię, u nas bardzo spontanicznie, my nie mamy takiego jakiegoś kalendarza wydarzeń. Co roku planujemy, ale przez pięć lat nam się nie udało, <laughs> więc to tak wynika trochę z tego, ile mamy czasu, ile mamy możliwości.
Mhm.
Ale jak była pandemia, to szyliśmy maseczki.
Mhm.
Jak była, rozpoczęła się wojna na Ukrainie, to kupiliśmy wyprawki dla dzieci, które przybyły z Ukrainy. Mieliśmy integracyjne spotkania. Mamy co rok, to akurat się powtarza, spotkania dla kobiet. Ono się nazywa Między nami kobietami, gdzie rozmawiamy o różnych tematach, takich trochę tabu, można by było powiedzieć, tak?
Mhm.
Ale staramy się konfrontować też kobiety z faktami, odczarować niektóre tematy.
Mhm.
Mamy akcję cytologii, darmowych cytologii właśnie, gdzie współpracujemy z doktor Patrycją Figler.
Mm, no właśnie o tym chciałam, e, porozmawiać, bo, e, słyszy się coraz więcej o chorych na raka, e, i to jest taki paradoks, bo żyjemy, e, w takim świecie, w którym mamy mnóstwo leków, suplementów, e, mu-, dużo mówi się o zdrowym odżywianiu, jest dużo sportu, a, a jednak, e, najwidoczniej, e, czegoś brakuje. Mię-, między innymi sobie myślę tej, e, tego wyjścia na tą cytologię, czyli tej prof-, profilaktyki. Na wszystko mamy czas, tylko nie na to, żeby się zatrzymać, przebadać.
To jest, ja, znaczy tak mi się wydaje z rozmów wynikających też z naszymi y, kobietami, które do nas przychodzą, tak, y, wynika, że po prostu gdzieś tam jest ta, taki ten straszny lęk, że coś można wykryć.
Mhm.
I on blokuje te kobiety.
Lepiej nie wiedzieć.
Tak, lepiej nie wiedzieć, tylko że to jest takie, to jest takie niebezpieczne, nie?
Mhm.
W tym wypadku akurat czas ma znaczenie.
Mhm.
I jeżeli ja idę na cytologię raz na dwa lata, jeżeli to jest z tych nowoczesnych cytologii, to wystarczy raz na dwa lata, no to jeżeli wykryją coś, co jest na wczesnym etapie, to mogą z tym jeszcze coś zrobić.
Mhm.
I jest to mało inwazyjne, tak? Ale jeżeli to jest już zaawansowany rak, To jak gdyby też trzeba to powiedzieć, nie?
Mhm.
Jak gdyby wybieramy, wybieramy teraz, że wolę iść sobie zrobić paznokcie albo wolę jechać na urlop, ale nie zadbam o siebie, nie?
Mhm. A do tego ginekologa to, to jeszcze za rok.
Tak, no jak gdyby, a zadzwoniłam, ale nie mieli terminu, nie pasował mi, nie?
Mhm.
Gdyby, to, to jest gdzieś tam naturalne, no bo jak się czegoś boimy, no to, ale to się nie ma czego bać.
Mhm. Mhm. Dokładnie i właśnie między innymi o tym będą nasze rozmowy tutaj, które inaugurujemy tą naszą rozmową, żeby niekoniecznie w sposób taki książkowy, podręcznikowy, lekarski namawiać, przyjdźcie na cytologię, tylko poprzez historię żywych kobiet, które po prostu przeszły tą drogę, które w pewnym momencie poszły na to badanie niechciane, uratowały, można powiedzieć sobie, życie, bo jednak to był jeszcze ten moment, kiedy można coś zrobić.
Mhm. Mhm.
Takich pacjentek spotkałyśmy w naszej fundacji bardzo wiele i ja myślę, że każde spotkanie jest takim wielkim przeżyciem, czy jakaś historia, szczególnie tak jakby zapadła ci w pamięć, którą nosisz w sobie, albo czyjeś słowa.
Znaczy tak właśnie yy, zastanawiałam się ostatnio, myślałam o tych naszych sesjach, bo planujemy już kolejną. Yy, I tak sobie myślę, że była taka sesja w, właśnie w latach, w stylu lat dwudziestych w ratuszu yy, w Pyskowicach i była tam uczestniczka Gosia.
Mhm.
Yy, Gosia przyszła na sesję, w ogóle mówiłam jej, że bardzo lubi pingwiny i pamiętam, tak jakoś mi to zapadło w głowie, że, że te pingwiny, opowiada mi o swoich dzieciach.
Mhm.
No i parę tygodni po sesji Gosia do mnie napisała, że ma raka wątroby i że szuka pomocy. I że wspominałam o tym, że mama była w klinice w Tübingen i czy mogłabym jej dać kontakty.
Mhm.
Oczywiście to zrobiłam, ale wiedziałam, że rak wątroby to już jest jak gdyby...
Mhm.
To nie rokuje dobrze.
Mhm.
Um, więc zaproponowałam Gosi sesję zdjęciową dla rodziny. I mieliśmy wszystko już ustalone i kupiłam takiego dużego pingwina, który miał być rekwizytem na tej sesji. I nie zdążyliśmy. Nie zdążyliśmy po prostu przyjechać na tą sesję.
Mhm. Mhm.
I to było takie, to są takie momenty, które mówią,
To ci bardzo daje dużo do myślenia, nie? E, że można z czymś nie zdążyć.
to tak, tak, tak. Jak gdyby, że wszystko inne tak, my zawsze mamy na wszystko czas, tylko czasami nie na te ważne sprawy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo żałuję, że nie zrobiliśmy tej sesji, ale y, tak jak mówisz, to mnie to zawsze sprowadza na ziemię.
Mhm.
Ja jak gdyby, jak mam momenty, gdzie mam jakieś tam, nie wiem, odjechane pomysły, że coś mi czega, czegoś mi trzeba albo coś muszę zrobić, to wtedy sobie myślę, nie, nie muszę.
Mhm. Mhm.
Ja mogę usiąść, poczytać książkę z dzieciakami.
Tak. To są e, trudne doświadczenia, e, te spotkania e, przy sesjach, przy innych okazjach, e, o jakichś eventach organizowanych przez UNIKUM, Że po jakimś czasie słyszymy, że tej osoby już no, realnie nie ma, i, a jeszcze chwilę temu była, to daje nam do myślenia, to przewartościowuje nasze myślenie, ale z drugiej strony powiem szczerze, że uczestnicząc w różnych eventach naszej fundacji, muszę przyznać, że niewiele spotykam tak pełnych życia osób, jak nasze onkopacjentki, które często tryskają entuzjazmem, apetytem na życie i to jest niesamowite doświadczenie, jak, jak bardzo dużo tego apetytu w nich jest. I można się dosłownie od nich uczyć tego, tego spojrzenia takiego optymistycznego, ciekawego na świat, na życie.
Mhm. No zdecydowanie, jak gdyby myślę, że one już są na tym etapie, że doceniają to, co mają i są o ten jeden krok dalej na pewno niż my często.
Jednym słowem można powiedzieć, że tak naprawdę my chcemy coś oferować osobom chorującym, ale taka, taka cudowna magia tych naszych działań polega na tym, że my same siebie obdarowujemy, że tam jest taka magiczna wymiana tej energii i no jednym słowem warto być z nami i warto to robić.
Mhm. Tak, oczywiście. Ja myślę, że dobro po prostu do nas powraca, że to, co robimy, to może nie od razu, nie, nie liczmy, że jak gdyby zrobimy coś dobrego i od razu dostaniemy jakąś tam nagrodę za to, ale tak, to dużo daje i to widać po tym po prostu właśnie, tak jak mówisz, jeżeli my robimy jakieś akcje, to spotkamy się z tymi ludźmi, znowu nasze wolontariuszki mają więcej energii, nawet jak te dni są bardzo męczące, ale to jest, to jest fajne.
Mhm. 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 Wszyscy z tego czerpiemy i myślę, że to jest tak naprawdę dopiero początek, że te piąte urodziny, chociaż już piąte, to dopiero piąte i wiele jeszcze przed nami, wiele cudownych spotkań. Z spotkań takich szczerych, w takich czasami najgorszym momencie życia, czasem rodzą się długotrwałe przyjaźnie, na pewno wszyscy ogromnie korzystają, także dzięki Ci, Soniu, dzięki Dario i Wam, kochani, dziękuję, że wysłuchaliście naszej rozmowy. Zapraszam Was do kolejnych, które będziemy właśnie nagrywać tutaj w studiu Podsłuch w Gliwicach. Do usłyszenia.